Kompetencji, analizie pracy opiekuńczej, profilaktyczno-wychowawczej, analizie raportu z przeprowadzonych ewaluacji wewnętrznych, ewaluacji przebiegu zdalnego nauczania można stwierdzić, że szkoła obrała i realizowała właściwe kierunki rozwoju, biorąc pod uwagę potrzeby uczniów oraz oczekiwania nauczycieli i rodziców. Natomiast mając na uwadze doskonalenie jakości pracy szkoły w poszczególnych obszarach, należy z jeszcze większą determinacją pracować nad poniesieniem wyników z egzaminu ośmioklasisty w przyszłym roku szkolnym. Należy podjąć szereg działań dodatkowych, między innymi w planie wewnątrzszkolnego doskonalenia nauczycieli w roku szkolnym 2020-2021 zwrócić uwagę i zaplanować te formy doskonalenia, które przełożą się wymiernie na pracę z uczniami, na przykład działania motywujące ucznia, wspomagające, uczące samodzielności, wspomagające ucznia, ale i także rodzica w procesie edukacyjnym. Realizację wszystkich zadań, jakich podjęła się szkoła w roku 2019-2020, była możliwa dzięki wytężonej pracy nauczycieli, uczniów, pracowników niepedagogicznych szkół, rodziców, wspieraniu i zrozumieniu osób współpracujących ze szkołą. Sprawozdanie szkoły w Niśnie. Teraz przechodzimy do sprawozdania szkoły w Godzianowie. Pani dyrektor tutaj bardzo obszernie przygotowała to sprawozdanie. <clears throat> Nie wiem, czy dam radę to przeczytać wszystko. Może się postaram, pozwólcie, że może troszeczkę streszczę. Pozwólcie, że napiję się czegoś. Realizacja zadań oświatowych rok szkolny 2019-2020 dla Zespołu Szkół Ogólnokształcących w Godzianowie. W punktach może przeczytam pierwsze części, które przedstawiają plan nadzoru pedagogicznego szkoły, co obejmował kontrolę pracy nauczycieli i wychowawców, wspomaganie pracy nauczycieli i wychowawców, podstawowe kierunki realizacji polityki oświatowej państwa w roku szkolnym 2019-2020 oraz zadania ministra edukacji narodowej z zakresu nadzoru pedagogicznego, zakres kontroli, zakres ewaluacji, zakres monitorowania. I przejdę może od razu do ewaluacji wewnętrznej. Przedmiotem ewaluacji wewnętrznej kreatywność, przedsiębiorczość, kompetencje miękkie, kluczem do <clears throat> sukcesu w Szkole Podstawowej w Godzianowie na rok 2019-2020. Przedstawione w ewaluacji były mocne strony, słabe strony i wnioski do dalszej pracy. Pozwólcie, że skupię się na wnioskach do dalszej pracy.
Punkt pierwszy. Zachęcać nauczycieli do brania udziału w szkoleniach na temat przedsiębiorczości, kreatywności, rozwijania swoich kompetencji w tych dziedzinach. Zorganizować dla uczniów skrzynkę pomysłów, do której uczniowie mogliby wrzucać swoje pomysły związane ze zmianami życia szkoły i procesu dydaktycznego, tak aby były bardziej kreatywny i zawierał więcej elementów przedsiębiorczości. Skrzynka pod opieką samorządu uczniowskiego. Punkt trzeci. Wspólna dyskusja z rodzicami, nauczycielami, uczniami, która pomogłaby wprowadzić zmiany pozwalające na rozwijanie wśród uczniów kompetencji związanych z przedsiębiorczością i kreatywnością. Dyskusje mogą odbyć się odpowiednio podczas zebrań, posiedzeń Rady Pedagogicznej i godzin z wychowawcą. Zorganizować jedną gablotę na korytarzu, w której uczniowie wszystkich klas będą w kolejnych miesiącach prezentowali swoje pasje i osiągnięcia. Obserwacja. Odbyło się też 5 obserwacji lekcji przez wizytatorów Kuratorium Oświaty w ramach ewaluacji zewnętrznej. Obserwowane były matematyka, geografia, biologia, język polski, wychowanie fizyczne. Obserwacje pracy nauczycieli zaplanowane zostały na drugie półrocze zgodnie z harmonogramem. W związku z zaistniałą sytuacją epidemiologiczną i wprowadzonym zdalnym nauczaniem odbyło się tylko 5 obserwacji. Zapisane wnioski i spostrzeżenia nauczyciele wdrażali w bieżącej pracy z uczniami. Zarządzanie i organizacja. Opracowano następujące dokumentacje: plan nadzoru pedagogicznego, plan pracy szkoły, aneks do statutu, program wychowawczo-profilaktyczny, kalendarz roku szkolnego, kalendarz uroczystości szkolnych. Odbyły się wszystkie zaplanowane w pierwszym półroczu uroczystości, reprezentowały wysoki poziom. Na uwagę zasługuje tutaj wigilia szkolna, turniej tańca i przedstawienie dla dzieci i babci. Dla dziadków i babci, przepraszam. Plan lekcji aktualizowany 4 razy, harmonogram świetlicy szkolnej aktualizowany 5 razy, plan dyżurów nauczycielskich w każdym budynku szkoły. Ustalono harmonogram spotkań z rodzicami, odbyły się 4 spotkania z rodzicami, dodatkowo odbyły się spotkania w klasie 6A, odbyły się 3 spotkania Rady Rodziców, na których omawiane były sprawy związane z spłatami na Radę Rodziców, ubezpieczeniem oraz przygotowaniem do choinki szkolnej i balu charytatywnego. Zawody sportowe. Sprawozdanie nauczycieli wychowania fizycznego. Uczniowie brali udział w następujących zawodach sportowych: Mistrzostwa Gminy Godzianów w indywidualnych biegach przełajowych, Mistrzostwa Powiatu Skierniewickiego Ziemskiego w indywidualnych biegach przełajowych, finał powiatowy, 20. turniej piłki nożnej z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku, Mistrzostwa szkoły w tenisie stołowym, Mistrzostwa Powiatu Skierniewickiego Ziemskiego w mini piłce siatkowej, turniej o Puchar Dyrektora Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Biblioteka Godzianów w halowej piłce nożnej, turniej o Puchar Wójta Gminy Godzianów w halowej piłce nożnej, bieg żabra. W każdej grupie wiekowej prowadzony był konkurs na najlepszego sportowca. Uczniowie aktywnie uczestnicząc w zawodach sportowych zdobywali punkty. Konkursy. W pierwszym semestrze roku szkolnego odbyły się następujące konkursy. Olimpiady przedmiotowe: język polski, matematyka i język angielski. Jeden uczeń zakwalifikował się do etapu wojewódzkiego z matematyki. Udział w trzeciej edycji konkursu do hymnu, konkurs matematyczny Kangur Europejski 2019, 7 wyróżnień dla uczniów naszej szkoły. Alfik humanistyczny, 11. miejsce ucznia w województwie łódzkim, wyróżnienie, akcja Muza, kolejowe ABC, jubileuszowy 10. turniej par taneczny, konkurs matematyka Moja Pasja, wyróżnienie dla dwóch uczniów, konkurs przyrodniczy etap powiatowy, 3 wyróżnienia, konkurs Youngstera, nagroda główna i 3 wyróżnienia, Olimpiada Wiedzy Religijnej na etapie dekanalnym, pierwsze, drugie miejsce i pierwsze jedno wyróżnienie, konkursy plastyczne na etapie szkolnym i powiatowym, konkurs czytelniczy, ortograficzny, konkursy zaplanowane na drugie półrocze nie odbyły się z uwagi na zawieszenie zajęć w szkole. Wycieczki w roku szkolnym odbyły się następujące wycieczki. Basen dla klas 1-3, Warszawa, zwiedzanie Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, warsztaty edukacyjne, początki parlamentu na ziemiach polskich oraz Łazienki Królewskie. W ramach realizowanych projektów m.in. wyjazd do kina, teatru, warsztaty, zwiedzanie muzeów, ciekawych historycznie miejsc, realizacja założeń planów wychowawczo-profilaktycznego Moja Okolica, Lipce Reymontowskie, Rogów, Maków, Oparów, Łowicz, zwiedzanie okolicy Godzianowa. Zawody sportowe. Wycieczka na podsumowanie projektu M-Potęga, Warszawa, Centrum Nauki Kopernik, Muzeum Pieniądze. Wycieczki Zielona Szkoła, wycieczki Zielone Szkoły w ramach projektów z edukacji ekologicznej ze względu na sytuację epidemiologiczną nie odbyły się. Projekt został przeniesiony na rok 2020-2021. Projekty. Projekt Szkołą z witaminką, klasa pierwsza, Edukacja ekologiczna, projekt ze współpracy Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, Nasz Niewidzialny Skarb, Czyste Powietrze, kwota dofinansowania 18 tysięcy. M-Potęga, organizator mBank, wysokość dofinansowania 5 tysięcy, realizacja projektu Youngster, Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej w Warszawie, wysokość dofinansowania 5 tysięcy, nagroda główna dla ucznia 2000 zł, Erasmus Plus, mobilność kadry pedagogicznej, Europa bez żadnych granic dla nauczycieli znających język angielski, dofinansowanie 17 500 euro, projekt norweski, Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji, program Edukacja, wizyta studyjna w Norwegii, przyznanie dofinansowania 7525 euro, Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji. Inne projekty. Poczytajmy, Fizyka moja pasja, Bieg po zdrowie dla klasy czwartej, Trzymaj formę do klasy piątej, Czyste powietrze wokół nas dla klasy 1-3, Dopalaczom mówimy stop, wybieramy zdrowie dla klasy 7-8, 11. Światowy Dzień Tabliczki Mnożenia, organizatorem głównym jest wydawnictwo Karty Grabowskiego. Kontrola sprawowanego nadzoru pedagogicznego. Tematy kontroli: dokumentowanie pracy w dziennikach lekcyjnych oraz dziennikach zajęć pozalekcyjnych, dokumentowanie pracy w zakresie pomocy psychologiczno-pedagogicznej, prawidłowość prowadzenia dyżurów, podniesienie jakości pracy szkoły, maksymalne wykorzystanie czasu na przygotowanie uczniów do egzaminów zewnętrznych, konkursów i olimpiad. Wspomaganie nauczycieli, kształtowanie umiejętności życiowych jako ważne zadania szkoły. <clears throat> Budowanie motywacji uczniów do wysiłku zewnętrznego z uczeniem się, analiza wyników egzaminu zewnętrznego, szkolenie dotyczące egzaminów ośmioklasisty, badania efektywności nauczania. Dyrektor przygotował i przedstawił podsumowanie klasyfikacji promocji ukończenia szkoły na Radzie Analitycznej. Wszyscy uczniowie klasy ósmej ukończyli szkołę, a wszyscy pozostali zostali promowani do klasy programowo wyższej, w tym dwóch uczniów warunkowo. Wszyscy uczniowie klasy ósmej kontynuują naukę w szkołach ponadpodstawowych, 22 w szkołach średnich, jeden uczeń szkoły branżowej pierwszego stopnia. Egzamin zewnętrzny i egzamin ośmioklasisty. Język polski. Za rozwiązanie zadań z języka polskiego uczniowie uzyskali średnio 60% punktów możliwych do zdobycia przy średnim wyniku 56% w dziewięciostopniowej skali staninowej średnich wyników szkół uczniowie zespołu szkół w Godzianowie uzyskali 5 stanin. Najlepsze wyniki to dwa wyniki 72% z języka polskiego. Gmina Godzianów uplasowała się na drugim miejscu w powiecie skierniewickim. Język angielski. Za rozwiązanie zadań Z języka angielskiego uczniowie uzyskali 56% punktów możliwych do zdobycia, przy średnim wyniku 54%. W dziewięciostopniowej skali staninowej średnich wyników szkół uczniowie zespołu szkół w Godzianowie uzyskali 6 stanin. Najlepszy wynik to 100%, 97%, 93%. Z języka angielskiego gmina uplasowała się na trzecim miejscu w powiecie skierniewickim. Matematyka. Za rozwiązanie zadań z matematyki uczniowie uzyskali średnio 59% punktów możliwych do uzyskania. Przy średnim wyniku 46%. W dziewięciostopniowej skali staninowej średnich wyników szkół uczniowie z Godzianowa uzyskali 8 stanin. Najlepsze wyniki to 100% i dwa wyniki 90%. Z matematyki gmina Godzianów uplasowała się na pierwszym miejscu w powiecie skierniewickim. Pani dyrektor przedstawiła tutaj też w formie takich wykresów i żeby nie ma prezentacji takiej, co moglibyśmy zobaczyć, ale jeżeli ktoś ma ochotę przejrzeć to wszystko, to zapraszam do urzędu.